Cześć, z tej strony Tomyslav. Deweloperzy Outriders ogłosili, że patch naprawiający utratę ekwipunku działa pomyślnie i przygotowują się do kolejnego, który będzie przywracał ekwipunek. Twórcy postarają się przywrócić wszystkie stracone itemki. Przywracane przedmioty będą miały tak zwany God Roll, a bug uniemożliwiający połączenie się postacią z serwerami zostanie usunięty. Patch przywracający ekwipunek jest właśnie w fazie testów. Devsi chcą mieć pewność, że wszystko pójdzie po ich myśli i obejdzie się bez zbędnych komplikacji. A co do przywracanych przedmiotów podano szczegóły. Po pierwsze, przedmioty będą miały te same atrybuty, tylko że z tak zwanym God Rollem, czyli będą tak samo dobre jak utracone, bądź lepsze. Po drugie, level itemków będzie to maksymalny możliwy do założenia level przedmiotów, uwzględniając poziom postaci, poziom świata i poziom ekspedycji, który był odblokowany. Twórcy poszkodowanych graczy podzielili na trzy grupy. Grupa A. Są to gracze, których postacie po wystąpieniu błędu nie mogą zalogować się do gry. Otrzymują oni komunikat, że nie mogą połączyć się z serwerem oraz mają zepsuty ekwipunek. Jest to najliczniejsza grupa graczy. Grupa B. Gracze, którzy utracili sprzęt, ale nie zepsuł im się ekwipunek. Ich postacie mogły zalogować się na serwery Outriders oraz grupa C, czyli gracze, którzy nie utracili ekwipunku. A teraz szczegóły przywracania ekwipunku dla każdej z grup. Grupa A. Wszystkie przedmioty, które nosiła nasza postać, zostaną przywrócone. Wszystkie legendarne przedmioty, które były w ekwipunku, zostaną przywrócone. W przypadku przedmiotów nielegendarnych gracze otrzymają dwadzieścia wcześniej nabytych przedmiotów, które znajdowały się w ekwipunku z priorytetem opartym na rzadkości, zaczynając od epickiej, oraz drugim priorytetem daty zdobycia. Grupa B otrzyma sprzęt do dwudziestu legendarnych przedmiotów, które były w ekwipunku. No i grupa C jest to grupa, która nie wymaga przywracania. Twórcy chcieliby podać konkretną datę przywrócenia, ale potrzebują jeszcze trochę czasu, by przetestować patch. Chcą mieć pewność, że działa on poprawnie i nie będzie miał jakichś nieoczekiwanych błędów wpływających na indywidualnych graczy bądź całą populację Outridersów. Data patcha będzie wkrótce podana. I to by było na tyle, jeśli chodzi o informacje na ten temat. Ja się żegnam i do zobaczenia.